Siemanko ludziska, tu was host, Max nie umie grać. Dzisiaj będziemy grać w Disgaea 2, tak jak obiecywałem. Wrzucę ją też dzisiaj, tak jak obiecywałem. Więc tak czy siak zaczynamy grę
魔界。
w otchłani, World with Victorious Monsters, świecie, gdzie są same potwory, wypełnione samymi potworami, bo to Nevertheless World Filled with the Visions Monsters, to chodzi o to, że wypełnione samymi potworami.
宇宙にはびこ る邪悪な勢まがまがしき 者どもが 本能のままに生 きる無 秩 序なる魔魔王と呼ばれる権力者たちの手で死神滅亡復興分割を繰り返し、幾千億万億にも膨れ上がった魔界は宇宙の終わり なき混沌をも たらしている。
Number of tych otchłani powiększyło się, to powodowało powstanie potężnych demonów, które żyją w światach jako overlordy, nie? Jak wielcy panowie wszystkiego, nie?
そして新 たにまた一 つ魔 界の闇に飲み込まれようとしている世界があっ
Now another reality of the fall prey to such a darkness. Kolejny oczywiście świat pada pod otchłanią, więc to pewnie chodzi o ten świat, który jesteśmy teraz. Jakaś tam wiocha. O, to będzie 2,5D. Sprite'y. Przypomina mi się stare gry z PlayStationa. W sumie jest konwersja.
お前、本気でやるのかよ。
Are you really gonna go through with this? Czy chcesz przez to iść?
こんなことしなくても、俺が 魔王ゼ ノンを探し出せ ば済むことじゃねえか。
You don't have to do this, you know, you're gonna find this Zenon myself. Aha, musisz to robić, ja sam znajdę Zenona.
ダメ。あれだけ探し続けて見つからないんだ。
Oh yes, we do.
もうこれしか方法はないわよ。
Already searching for the we haven't even found a clue. A, szukali go tak długo, ale żadnego związku nie znaleźli, po prostu żadnych śladów po nim.
そ れにやっと魔王ゼノンを召喚する準備が 整ったのよ。
Well, already finishing the preparation on summoning him. O, będą próbowali przyzywać przygotowania do przyzwania tego całego Lorda Demonów prawdopodobnie, tak?
ドラゴンの 黒巻、妖精 の油、修羅 の剣に魔竜のその他もろもろ全部揃ったわ。
Fire Dragon, Fire Oil, a to są ingerencje potrzebne do wytworzenia go. Z tą muzyczką, co mam teraz i mam nadzieję, że też ją słyszycie, to jest po prostu kurde zabawne.
あとは生贄の寿命をちょ こっと捧げれ ば魔 王ゼノンを 召喚でき
No. Now we need sacrifice a bit of energy to summon Zenon, I hope. No będą oczywiście energię wrzucać do kotła, żeby przyzwać tego Zenona, demona.
る。そうあとはあんたは召喚された魔王ゼノンを倒すことだけ 考えてな さい。
We just completed the defeating Overlord, Zenon must be summoned, ok? Żeby pokonać Overlorda, Zenon musi być przyzwany, nie? Nie będę tego tłumaczył, już wiadomo, o co chodzi.
まあまあ、こんなところに詰め込まれたら寿命をちょこ っとどころか 死んでし まうよ。
Kochanie, summon going take more that than that little life. We gonna die. Aha, trochę dłużej zajmie przyzwanie.
そうだよ。なんで僕らの寿命がいるのさ。
はいはい、文句言わない。魔王ゼノンを召喚するにはどうし ても寿命が必要なのよ。
Zaczyna narzekać. Musimy troszeczkę poświęcić, żeby przyzwać Overlorda Zenona.
あんたたち悪魔なんだから、寿命の1年や2年どうってこと ないでしょ。
Między tego demony, year to life, with the protect this them anyway. <laughs> Okej.
それとも何？あんたたち人間に戻りたくない。
Po kilku latach i tak on zjebany będzie. Don't you want the human again?
マ マ の15 年間の苦労を無 駄に。
Want to hard work over eternity night to go to waste? <laughs> Aha, nie chcą być ludźmi, nie chcą, żeby poszło to wszystko.
生まれた時から悪魔 だから。
Being born demons, we don't care about being a human. Nie obchodzi to bycia człowiekiem, chcą być demonami do końca świata, nie?
こだわり小娘。
Dobra, tam, cicho być.
人間 に 戻りた いのよ。
No one wants to be a human again, we give to little sacrifice now. Aha, oni chcą się stać ludźmi! Są demony, które... <laughs> Demony, które stają się ludźmi, więc wracać do kotła mi.
それが母親のすることか。
<laughs> Nazywać to matczynością?
どうしても寿命が 必 要だって言うなら、俺 の 寿命を 使 えばいいだろ。
If you really need life energy, can you use mine, you know? Jeśli potrzebujesz życiowej energii, możesz zawsze użyć mojej, nie? Tak powiedział.
だーめ。
Nie bądź absurdalny.
あんたはこの世界で悪魔になって以来、唯一 の人間か もしれないの。
You are the only human left in this world, everyone in turned into monsters.
そん なあんたの 寿 命 をお いそれと使うわけにはいかないでしょ。
Jesteś ostatnim człowiekiem, wszyscy zmienili się w potwory. Nie możemy przecież zmarnować twojego cennego życia.
こんなやり方俺は反対だ。生贄なんて悪魔と正々堂々、どこまでも人 間として
Oczywiście będę walczył i tak dalej, to jest mój styl.
は いはい。あんたの意見は置いといて。
Get ready to summoning trial.
とっと。
No, oczywiście będzie teraz przyzwanie.
人の話を聞けよ。
But you hear me?
そうよ、私は悪魔。
Ugh.
こちとら魔王ゼ ノン の呪い の鍵で今日
Jestem tego, time for Zenon Curse, I have no... Aha, zaczyna się rytuał przyzwania, jak co? O, zobaczymy. <laughs> Na razie gra zaczyna się trochę tak, no, heheszkowo.
光と闇と大地の精霊の契約よ。
No, przyzywa tego moc tego demona, ten. Coś chyba nie wyszło. A to było chyba sobie logiczne, że coś raczej nie wyjdzie.
あらやだ、失敗。
No wiadomo, że poszło coś źle. A jednak nie. <laughs> No dobra, nie.
Okej.
ん？これはどうしたことじゃ。
Co się stało? Gdzie ja jestem?
女？
Kobieta!
あらあら、可愛らしい魔王ね。
A cute overlord.
って冗談じゃねえよ。こいつが魔王ゼノンだ って のか？
Are you gonna be kidding? Is she Overlord Zenon? <laughs> To jest, ona jest Zenonem.
魔王、貴様ら、父上の
O! Pomylili przyzwanie! <laughs>
父上？お前まさか、ゼノンの。
Córka Zenona.
いかにも、世は魔王ゼノンの一人娘、ロザ リ ンドなり。
Rozalin. That only daughter of Overlord Zenon. Zenon by miał to tak w dupsku, że posłał swoją córkę, bo i tak gówno planeta.
第1話、魔王の一人娘。
Epizod pierwszy. Dopiero zaraz zaczynamy, dopiero epizod. Będziemy epizod pierwszy. Córka Overlorda, nie?
魔王ゼノンに 娘がいる。
Overlord Zenon daughter, something like that.
そんな話 聞いたこともない。
No nie spodziewał się, że córka Overlorda.
今語られる衝撃の新事実であ。
Okay, wait, be about this, aha.
でも、この悪魔のお姉さんが 本物の 魔王の娘 とは限
She really Overlord Zenon's daughter. On nie umiał wierzyć, że to jest córka.
そうだな。まずは白黒はっ き りさせとこうぜ。
Masz taki wielki krawat? Did you get point we have day tools that are really Overlord daughter?
本当に魔王ゼ ノンの娘なの。
On nie umiał wierzyć też, że to jest córka Księcia Ciemności.
貴様ごときにお前呼ばわり さ れ る覚 え はない。
Are you the rat? Just me a tools.
口 だけ片手一つ知 らぬとは な びか
Nie jestem narzędziem, nie odnosi się do mnie jak do narzędzia. Can you open paper to speak? Jestem przecież w końcu księżną, nie?
それに、世の高貴な る姿 を拝んでな お疑う とは、卑しき 己の悲しき作業よな。
And question to my village even after the noble you people truly live. Oczywiście są zjebani, no bo nie mogą do nie odnosić się tam pewną wysokością.
どうな んだ早く答えろよ。
仕方あるまい。世の心は、星の大会。この四つ葉もゆるクローバーの紋章が。
Aha, to musi.
おお、こ の 四つ 葉のクローバー。
Ten magiczny krąg to jest tak jakby jej herb, nie? Że każdy wie tam Four Leaf Clovers, nie?
魔王ゼノンの刻印。
Symbol of Lord Zenon, no to po prostu to jest taki jakby trochę znak rozpoznawczy.
い か にも、これが魔王ゼノンの紋章ということは、貴様らとて知っておろう。
The demons suggest. Nie jesteście ignorantami.
生まれながらに 刻まれたこの紋 章 こそが、世と 地球をつ なぐ揺るぎなき親子の
Zrozumieliście w końcu. The proof of my heritage. Jak mówiłem właśnie to przed chwilą.
四つ葉のクローバー は魔王ゼノンの象徴。
I łączenie się. Bind.
魔王ゼノンの呪いを受けた我々の 体にも 三つ葉のクローバーが刻まれている。
Zeno will cover to Max Zenons,
あちこちに刻まれている三つ葉ではなく、真の象徴たる四つ葉が刻印。
Jest.
どう
No i w końcu uwierzyli, że to jest jego córka.
よかったわね、アデルちゃん。人質に使えるじゃないの。
全然よくね
Z nas. <laughs> Nie jest to dobrze.
何？人質じゃと？
Hostage?
ふざ けるでない。
Był absurd.
世は ダメ。
Nie jestem przecież materiałem.
こっちには契約があるのよ。アデルの名において魔王ゼノンを召喚。アデルちゃんが魔王ゼノンに会うまでは、あなたは契約に、悪魔は契約には逆らえ。なり損ないの人間どもめ。
Aha, przyzwali ją to i w pewien sposób ją zablokowali. Miałem to w kilku anime. Gdzieś coś takiego.
契約とあっては、いかに世でも逆らえぬ。不愉快なことじゃが、致し 方あ るまい。
No nic nie można zrobić, ponieważ ją przyzwali, więc jej jakby duszę jej złączyło, więc teraz będzie musiała wykonywać nasze rozkazy.
え。おいおい、冗談きついぜ。こんなの連れてゼノンを。
どんまいどんまい、男の子で しょ。
Nie żaden problem, nie? Give up to combat.
こ んなことで。
I tak zobaczymy, jaka będzie. Tak to people, bo idź sobie pogadać z ludźmi. Quite never won't learn to live to die. Oczywiście pogadać z guide'em. Oczywiście jest tam pełno niebezpiecznych potworów, lepiej nie iść tam samemu. Ile jest ten combat between offensive, defensive, attack. To pewnie będzie taktyczna gra. Well. Part of the close combat Fighter, Red Skull and Healer join to group. No, dostałem typowy układ, nie? DPS-y i healery. No, DPS to jest po prostu damage, dealer, points, nie? Najważniejsze. <laughs> Pamiętaj o Sawę, pamiętaj o Sawę! Dosłownie tak to było. No, we'll be fine, don't worry about my dad. Dzięki, dzięki ojciec, będzie wszystko w porządku. Dziękuję za oglądanie kolejnej części Disgaea. Zapraszam na kolejną część jutro, czy pojutrze, lub na inną serię. Tak czy siak, cześć i czołem, nara, suby i lajki, pa, pa, pa.